Mamy gorący okres w polskim żużlu, głównie za sprawą kwestii finansowych. Cały czas spływają różne informacje, kto spłacił zawodników, kto pojedzie w lidze, a kto może nie otrzymać licencji. Na początek chcę zatem dowiedzieć się, jak wygląda sytuacja w Ostrowie, czy wszystko jest w porządku, czy wszystkie zaległości względem zawodników i innych podmiotów zostały uregulowane.
Tak, ze względem zawodników wszystkie zaległości zostały wyrównane w terminie, a co z licencją, no to się okaże później, czy ją otrzymamy, jaką i tyle. Ale wszyscy zawodnicy za ten sezon są spłaceni.
A są jakiekolwiek zagrożenia, że z jakiegoś powodu tej normalnej licencji może nie być, że może to być licencja warunkowa na przykład?
No warunkowa to chyba zawsze jest za stadion, bo my jakoś mamy od marca dopiero umowę wynajmu, także w okresie zimowym wynajmujemy tylko biuro, a stadion od marca, więc tutaj gdzieś tam warunkowa jest na pewno. No jeszcze wisi nam nad głową nie do końca zapłacona kara szkoleniowa, z którą się nie zgadzaliśmy i nie zgadzamy, także więc zobaczymy, jak to będzie.
Rozumiem jednak, że częściowo ta kara została już zapłacona. Jak to wygląda? Ile tej kary już musieliście zapłacić? Ile jeszcze przed wami? Jakie ewentualnie działania planujecie w tym zakresie?
No, piszemy cały czas pisma do Warszawy, że ze względu na sytuację wszystkich klubów, nie tylko naszych finansową i ciągle, ciągle rosnące koszta, prosimy o umorzenie tej dalszej części tej kary finansowej, tym bardziej, że gdzieś tam wszyscy przyznali, że gdzieś tam nie jest to błąd naszego szkolenia, tylko był to zły zapis w regulaminie, bo jak wiadomo, to my chyba jesteśmy jedynym oprócz Leszna klubem, który od 5 czy 6 lat nie korzysta w ogóle z wypożyczek żadnego juniora, a wypożyczamy tych juniorów do innych klubów wielu, więc gdzieś tam to nie była nasza wina, no ale zobaczymy, no, jak to dalej z tego wyjdzie.
Chciałbym porozmawiać szerzej o kwestiach finansowych. Świetnie, że w Ostrowie sytuacja jest opanowana, ale doskonale pewnie wiesz, bo śledzisz, co dzieje się w innych klubach. Ostatnio olbrzymie problemy Stali Gorzów. Długo nie było jasne, co będzie z Unią Tarnów. Do dziś mówi się, że nie wszystkie kluby rozliczyły się z zawodnikami. Jak ty odbierasz to, co obecnie dzieje się w polskim żużlu?
No bardzo źle, bardzo źle ze względu na to, że gdzieś tam te wynagrodzenia zawodników z roku na rok rosną drastycznie i myślę, że to nie jest problem Stali Gorzów czy Ostrovii, że to zaczyna być problem oprócz 3 czy może 4 klubów całych, wszystkich klubów, bo nie jesteśmy w stanie tych wymagań już teraz spełniać, bo mówię, my gdzieś tam też patrzyliśmy na nasz budżet. Jeśli w roku 2021 budżetem 4 miliony brutto wygraliśmy pierwszą ligę, odjechaliśmy 20 meczy i wyszliśmy praktycznie na sezon z 4 milionami budżetu na zero. Dzisiaj po tym sezonie jesteśmy z budżetem 12 milionów i tych pieniędzy jeszcze przybrakło, także gdzieś tam dochodzimy do finansowej ściany, a żądania ciągle rosną i no
No już jeśli dobrze rozumiem, 12 milionów złotych nie wystarczyło, żeby przejechać sezon 2024. To była kwota jeszcze większa.
nie. Tak.
Mhm. Co będzie w
Ja mówię o kwocie brutto. Kwota brutto 4 miliony było 3 sezony temu i to była kwota wystarczająca, teraz kwota 12 milionów nam nie wystarczyła. Brutto.
Mhm. A jaki będzie budżet na przyszły sezon? Udało wam się te koszty jakoś obniżyć?
Porównywalne do tego roku. Porównywalne do tego roku. Koszty obniżyliśmy, lecz wiadomo, że jeśli są jakieś zaległości tegoroczne, no to trzeba się posiłkować pieniędzmi z przyszłorocznego budżetu, także będą wydatki mniejsze, ale już gdzieś tam część tych pieniędzy trzeba było spożytkować na spłatę tegorocznego sezonu.
Stal Gorzów pojedzie ostatecznie w lidze, przynajmniej wszystko na to wskazuje. Wystartuje też prawdopodobnie Unia Tarnów. Czy twoim zdaniem to oznacza, że problem został zażegnany, czy jednak za rok jest ryzyko, że znowu będziemy rozmawiać o tym samym?
Myślę, że w końcu 2-3 sezony i większość klubów tego nie wytrzyma, bo to już są pieniądze nieadekwatne. No naprawdę, ja wiem, każdy, ja też chcę zarabiać więcej i wszyscy chcemy zarabiać więcej, ale to już, no, jeśli mamy budżet dwudziestokilkumilionowy w przypadku Stali Gorzów i tak naprawdę 5 osób przeżera 90% tego budżetu, no to naprawdę jeszcze te zarobki mają wzrosnąć i wzrastają, no to no i gdzieś tam budżety miast i wszyscy już są wydrenowani w ten sposób, że no długo to już nie potrwa.
Muszę w takim razie zapytać, co byś zaproponował, żeby to się zmieniło, bo no mamy sytuację, jak sam mówisz, trudną. Jak to w takim razie zatrzymać, bo kiedy rozmawia się z osobami różnymi w Polskim Związku Motorowym, to najczęściej pada odpowiedź, że prezesi po prostu nie powinni tyle wydawać.
To się też mówi, ale też na swoim przykładzie, na naszym przykładzie, jak gdzieś w pewnym momencie było dużo plotek na nasz temat, jakie to mamy milionowe długi, co oczywiście było bzdurą, bo nie było nigdy takich długów, o jakich kwotach była rozmowa, ale gdzieś wycofaliśmy się, siedzieliśmy z tyłu, przy tyłu na początku tych akcji kontraktowych i zawodniczych, no to już była krytyka, że śpimy, że w długiej, że zaraz się zbankrutujemy i gdzieś ta presja też jest na tych prezesach cały czas, nie tylko ze strony kibiców, ale też ze strony medii i wszystkiego, i każdej innej strony. I no nie jest to łatwo, bo <laughs> zawsze cię spotyka krytyka w tego typu działaniach. I co ja myślę? Ja myślę, że jeśli już Ekstraliga zdecydowała się na wprowadzenie możliwości drugiego obcokrajowca o 2,25, to żeby uspokoić sytuację finansową, to trzeba wyprowadzić również przepis o U24 i ściągnąć jednego Polaka seniora. Wtedy nagle zrobi się więcej zawodników na każde miejsce i te ceny z automatu spadną. Oczywiście ja jestem zwolennikiem KSM-u, bo to by wprowadziło to, że te żądania naprawdę wrócą do jakichś w miarę normalnych ram i tyle. I wprowadzić to na 2 lata i poczekajmy, zobaczymy, jakie to przyniesie efekty.
Czyli na już twoim zdaniem jeden polski senior obowiązkowo w składzie, KSM, i to powinno na tu i teraz poprawić sytuację.
I zniesienie przepisu o U24. Promujmy Ligę U24, bo to jest fajna rzecz i tych młodych chłopaków i Polacy, i obcokrajowcy mają gdzie jeździć i się rozwijają. Ale jak widać, że ten przepis U24 tych zawodników wartościowych jest niedużo na rynku i też to powoduje, no widzimy co.
Mhm. Rozumiem, że nie jesteś w takim razie, nie zgadzasz się z Przemysławem Termińskim, właścicielem Apatora, który mówił, że Liga U24 do natychmiastowej likwidacji, bo to by pomogło sporo pieniędzy oszczędzić. Z drugiej strony te pieniądze mogłyby trafić na kontrakty zawodników i tak naprawdę.
Myślę, że cały koszt prowadzenia tej drużyny, jeśli byśmy wprowadzili KSM i wyprowadzili przepis o zawodniku U24 i jeden Polak senior i junior w lidze, to te oszczędności byłyby dużo, dużo wyższe. Myślę, że cała ta liga to jest może nawet różnica jednego kontraktu wtedy.
A nie przekonuje cię argument, który też czasami pada, że sytuację unormuje to, kiedy dojdzie już do upadku jednego z klubów ekstraligowych, że to podziała ortrzeźwiająco na niektórych i zaczną się normalne stawki.
W pierwszej drużynie. Myślę, że nie, bo ja przypuszczam, że około połowa klubów ekstraligowych ma takie duże problemy, ale też gdzieś jest tam ze 3-4 kluby, które w tej Metalkas Ekstralidze za wszelką cenę w tą Ekstralidze chcą być i w tej Ekstralidze zawsze się znajdą chętni, żeby jeździć. Ja tylko myślę, co dalej, co poniżej będzie, bo zaraz nie będzie drugiej ligi, a za 2-3 sezony może też nie, może być 3-4 zespołowa Metalkas druga Ekstraliga, więc myślę, że martwimy się o to, czy będzie kim jeździć za 10 czy 12 lat w Ekstralidze, jeśli chodzi o obcokrajowców. Ja myślę, że musimy troszkę zacząć się martwić o tą naszą ligę i o te kluby, bo tutaj naprawdę jest bardzo trudno.
Nie wiem, czy zaglądasz czasami do mediów społecznościowych, ale chciałem ci przytoczyć wpis Gleba Czugunowa, który dość głośnym echem się odbił. Gleb Czugunow niedawno napisał, że zaleganie przez kluby za 8-10 meczów to norma, nikt wielkiego z tym nic nie robi i zaproponował, żeby częściej niż raz w roku przeprowadzać w klubach audyty, jeśli ktoś dłużej zalega, to te kluby karać. Co ty o tym sądzisz?
No ja myślę, że możemy wprowadzić audyt co mecz, tylko że wtedy Gleb po dwóch meczach może już nie jeździć w polskiej lidze, bo ten klub może nie przejść audytu. Jeśli ktoś nie chce poczekać do 31 października, a kluby nie robią tego dlatego, że nie chcą tym zawodnikom płacić, dlatego że ich stawki są tak wysokie, że naprawdę trzeba chodzić, błagać i żebrać o pieniądze, żeby im to zapłacić. Jeśli komuś jest trudno poczekać na 5 czy 6 meczy do 31 października, to przecież nie musi jeździć w polskiej lidze, może jeździć w tych świetnych ligach pozostałych, które płacą od ręki i tam nie będzie miał problemu z polską ligą.